Ja się nazywam Marcin Malicki, jestem dyrektorem pionu rozwoju produktów i usług w C O I. Ze mną jest Maciek Bartosiewicz, który zajmuje się projektowaniem usług w zespole U X w C O I. Tą prezentację robił z nami jeszcze Rafał Drewnowski, kierownik naszego zespołu U X. Trzy zdania o samym C O I. Jesteśmy takim specyficzną, taką dosyć specyficzną instytucją. Podlegamy ministrowi spraw wewnętrznych i realizujemy jakby różne zadania na jego rzecz, takie dosyć strategiczne, informatyczne zadania. Wśród nich jest między innymi utrzymanie centralnej ewidencji pojazdów i kierowców. Przejęliśmy też projekt P L I D, który między innymi polega na przebudowie rejestru PESEL, więc to są takie dosyć duże zagadnienia, a jednocześnie jakby prowadzimy taką dosyć klasyczną działalność biznesową. Znaczy nie żyjemy z waszych podatków, tylko utrzymujemy się z, z tego, co zarobimy i tworzymy rozwiązania informatyczne dla administracji, które sprzedajemy, konkurujemy z normalnymi firmami prywatnymi. To jest ważne o tyle, że jakby, że mamy taką podwójną perspektywę. Z jednej strony mamy taką perspektywę biznesową, a z drugiej strony jednak nie jesteśmy jakby po to, żeby ten zysk maksymalizować, tylko jednak po to, żeby realizować jakieś zadania na rzecz państwa i, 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 i w związku z tym mamy też taką perspektywę jakąś taką misyjną. Kiedy mówi się o, zaczyna ktoś, spotykamy się z kimś, kto i zaczyna, jakby pada hasło, że jesteśmy z sektora M S W, sektora publicznego, że zajmujemy się jakimiś e-usługami i tak dalej, no to oczywiście z reguły pojawia się taki klasyczny hejt, uzasadniony oczywiście, gdy mówią ludzie, o to jest do chrzanu, to jest z dupy i tak dalej, ale to jest zwalane, a dlaczego to tyle kosztowało i tak dalej, i tak dalej. No i można się trochę załamać, a, a, ale rozmawialiśmy ostatnio na ten temat z Maćkiem i stwierdziliśmy, że kurczę, jest to może taki pozytywny znak czasu, bo gdyby to, gdyby to było jeszcze piętnaście lat temu i ktoś by usłyszał, że pracujemy dla M S W, to pewnie by nas spytał, słuchaj, mam taki problem, ja mam coś, mógłbyś mi załatwić tam taki paszporcik albo coś tam i tak dalej, prawda? No więc, a to, że jest tak, to jest znak, że jest jakaś wolność, <laughs> że, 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 że jednak mamy do tego większy dystans i to chyba dobrze. Trochę się już tutaj mówiło na tej, konferen- na tej konferencji o service designie. Jest to jakby hasło, które zdobywa coraz większą popularność. W dwóch zdaniach oznacza ono tyle, że w technologii, jakby postulat tego hasła jest taki, żeby w technologii przestać myśleć obiektami, przestać myśleć kategoriami strony internetowej, aplikacji, jakiegoś systemu informatycznego, a zacząć myśleć procesami, czy też zaspokajaniem potrzeb, zacząć myśleć o tym, że technologia jest tylko narzędziem, które ma te potrzeby zaspokajać. Jeżeli ma to robić dobrze, to trzeba przemyśleć jakby cały proces jej funkcjonowania w taki sposób, żeby na te potrzeby odpowiadało. I wydaje się, że, że jakby to hasło, to podejście można zastosować także, a może przede wszystkim do sektora publicznego.
Na państwo można z pewnością patrzeć jako na terytorium, na jakąś organizację, na szereg instytucji, na jakiś majątek, na jakiś zespół przepisów i tak dalej, ale w takim najbardziej pierwotnym sensie państwo jest usługą. To znaczy państwo powstało po to, żeby, żeby zaspokajać potrzeby obywateli, prawda? Żeby ludzie zrzucają się podatkami na to, żeby te państwo na ich rzecz te usługi realizowało. To, co odróżnia państwo jako usługodawcę od innych, jest to, że jest ogromnym usługodawcą, największym usługodawcą w kraju. Jeśli wyrabiamy, idziemy wyrobić sobie paszport raz na dziesięć lat, no nie zastanawiamy się nad tym, że tych paszportów jest wydawanych rocznie blisko dwieście tysięcy. Że, że, że każda z tych usług, z którą się stykamy, musi być powielana wielokrotnie i że sam katalog tych usług jest ogromny, że to są rzeczy z zakresu bezpieczeństwa, obronności, kontaktów zagranicznych, zdrowia, jakichś spraw administracyjnych i tak dalej, i tak dalej. W związku z tym, mimo tego, że, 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 że państwo świadczy usługi tak samo jak każdy inny usługodawca, jak Starbucks czy, czy ktokolwiek inny, to, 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 że tych usług jest ogromna ilość i to generuje sporo problemów. A żeby móc świadczyć tak wiele usług, potrzebnych jest sporo ludzi. Szacuje się, że w Polsce dla sektora publicznego, tak szeroko pojętego, nie tylko chodzi tu o urzędników, ale też pracowników oświaty i tak dalej, i tak dalej, pracuje blisko cztery miliony osób. No jest to ogromna ilość, czyli jest to prawie dziesięć procent, jakby blisko dziesięć procent całego społeczeństwa. No, wydaje się, to jest strasznie dużo. Tak naprawdę ten model w różnych krajach jest inny, nie jest to wcale największy. W Danii szacuje się, że zatrudnienie w sektorze publicznym sięga czterdziestu procent. Natomiast no, oczywiście pytanie, jakie sobie zadajemy, no jest takie, czy ta ilość przekłada się na jakąś jakość. Czy jesteśmy zadowoleni z tych usług? No, wydaje się, że nie. I można oczywiście bardzo długo rozmawiać na temat tego, jakie są przyczyny tego stanu rzeczy, prawda? Na pewno jest tu jakiś relikt przeszłości, komunizmu, rozbiorów, potem jakichś przemian społecznych w Polsce i tak dalej, i tak dalej, ale mamy też jakby przekonanie, wszyscy jakoś intuicyjne, że te cztery miliony osób to jest, to są ludzie, którzy też często żyją sami dla siebie, że te struktury, że jakby, że często państwo zjada swój własny ogon, że rozwiązuje problemy, które samo generuje, prawda? Że, że żyje w jakimś zamkniętym świecie, że w przeszłości przede wszystkim to jakby obywatel był dla państwa, a nie państwo dla niego. No i oczywiście państwo próbuje na różne sposoby sobie z tym problemem radzić. Powstał taki dokument dosyć jakby na wysokim szczeblu, na poziomie uchwały Rady Ministrów, który określa taką strategię państwa na najbliższe lata do dwa tysiące dwudziestego roku. I on zresztą idąc za taką dyrektywą Unii Europejskiej mówi, że państwo musi się w najbliższym czasie właśnie skoncentrować przede wszystkim na usłudze i na wartościach, które te usługi niosą. To jest oczywiście tylko papier, papier wszystko przyjmie, ale jednak no, jest to dosyć ważny dokument, który ten kierunek powinien jakby nadawać i powinien nas wszystkich obligować do tego, żeby coś w tej sprawie robić. No jak to jest w praktyce? Przyjrzyjmy się jakby dwóm przypadkom, jednym pozytywnym, jednym jakby negatywnym, jednym pozytywnym. Takim prawdopodobnie najbardziej znanym projektem usług z zastosowaniem nowych technologii jest platforma ePUAP. Myślę, że wiele nie trzeba tutaj wyjaśniać, Państwo jakby tą platformę znają. Pomysł wydaje się jakby w założeniu no, genialny w swej prostocie, tak? Mamy, y, mamy coraz więcej, jakby coraz więcej osób korzysta z, z, z technologii, komputer nie jest już niczym szczególnym, dostęp do internetu ma coraz więcej osób. Dlaczego nie moglibyśmy różnych spraw załatwić y, za pomocą takiej elektronicznej platformy? W związku z tym, korzystając z funduszy unijnych, powołano wielki projekt, e, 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 ogromny budżet, wielki system, e, sporo czasu pracy. W dwa tysiące ósmym roku to dzieło powstało. No i jaki jest efekt? Efekt jest taki, że na blisko czterdzieści milionów Polaków w tym kraju profili zaufanych, czyli tych takich loginów, które pozwalają na, na realizowanie jakichkolwiek usług, jest niecałe sto dwadzieścia tysięcy, prawda? To jest, to jest ta kropeczka tutaj na końcu, na końcu z prawej strony, czyli to jest mniej więcej zero przecinek jeden procent społeczeństwa w ogóle zarejestrowało się w systemie, potwierdziło ten profil. To nie są statystyki do tego, kto z tego profilu korzysta. Prawda? Tego nie wiemy, takie, takie, takich, takie statyki, statystyki nie są udostępniane. Czy dlatego, że ta usługa jest niepotrzebna? No wydaje się, że nie. Prawda? Wydaje się, że, że, że chętnych powinna być mnóstwo, a jednak nikt tego nie robi. No dlaczego? No, na ten temat już sporo mówiono i sporo pisano. Na pewno jest gigantyczny problem z samym interfejsem użytkownika, samymi procesami na tej platformie, że ona jest po prostu nieprzyjazna, skomplikowana, że co chwila okazuje się, że usługę, którą chcielibyśmy jakby zamówić, nie można jej spełnić, bo, bo dana instytucja, z którą chcemy się skontaktować, takiej usługi nie świadczy, albo nie można jej znaleźć, albo nie można zrozumieć, jak to, jak to działa i tak dalej. To jest z, z pewnością niezwykle ważne i to jest też jakby domena U X-u. Ale myślę, że bylibyśmy naiwni, gdybyśmy stwierdzili, że sama poprawa interfejsu załatwi problem. Jeśli myślimy o, o tym kompleksowo, musimy przemyśleć cały proces, prawda? Natomiast pytanie, jakie musimy sobie zadać, jest takie, czy ktoś ten proces przemyślał i zaplanował, czy ktoś przygotował administrację do tak ogromnej zmiany technologicznej, prawda?
To nie jest takie proste. Oczywiście, że jest masa urzędów, których nikt, nikt, nikt nie chce robić. Myśmy wdrażali jeden z naszych systemów w Urzędzie Stanu Cywilnego, gdzie prezentowaliśmy ten system i, i pokazywaliśmy pani urzędniczce, że dzięki temu systemowi obywatel, który przyjdzie do urzędu, nie będzie musiał wypełniać całego wniosku o jakiś tam y, y, odpis aktu, tylko z bazy te dane są, jakby zostaną wyrzucone i ten, ten akt przygoto- zostanie przygotowany sam, jakby samemu. No i ta pani mówi, no ale, ale po co? No dzięki temu nie będzie musiał pisać, po prostu przyjdzie, dostanie to od pani. No ale co mi to daje? No, no nic pani nie daje, po prostu on... No dlaczego ma sobie nie napisać? <laughs> No to, a to, to był taki urząd w Sokółce. E, e, ale to oczywiście nie jest powszechna, e, powszechne zjawisko. Bardzo wiele urzędów, ja na przykład byłem zameldowany na Żoliborzu, no super to wszystko działało, powiadomienie es em esem, że mogę już odebrać dokumenty i tak dalej, i tak dalej. Jakby to nie jest takie proste, że nikt nie chce, ale jeżeli tak jest statystycznie, to znaczy, że tego procesu nikt nie przemyślał, prawda? Nikt nie pomyślał o tym kompleksowo. A teraz Maciek powie troszeczkę o, o platformie, która powstała w kraju, który niekoniecznie kojarzy się z najwyższymi technologiami.
No więc właśnie, chciałem Państwu zaprezentować, mm, zaprezentować stronę Chile Atiende, a w zasadzie nie stronę, tylko cały ekosystem usług, który powstał w tym państwie. Oni to fantastycznie sobie wymyślili, to znaczy um, uznali, że technologia jest tylko narzędziem i że tak naprawdę strona internetowa jest tylko jednym z kanałów dodawania, dodawania usługi. Dla państwa to jest, to jest oczywiste, dla sektora publicznego już niekoniecznie. E, oprócz tego, że jest strona, taki rodzaj huba, który zbiera wszystkie usługi państwowe, to do tego jeszcze powstały specjalne, specjalne urzędy, które świadczą wszystkie usługi. To są usługi, e, które są domeną bardzo wielu różnych urzędów i one są z, złączone w jedną jakby instytucję. Co więcej, część spraw można jeszcze załatwić przez call center, więc mamy kilka touchpointów, cały ekosystem. To wszystko wynika z, od, z idei otwartego rządu, którą, ten, którą Chile wdraża w ostatnich latach. Ten rząd ma być otwarty, on ma słuchać, on ma wykorzystywać nowoczesne technologie, ma wykorzystywać internet. To jest przykład takiej akcji, którą oni w ramach badania potrzeb użytkowników wprowadzili. Użytkownicy mogą sami zgłaszać, w jakie, jakie usługi chcą mieć na stronie Chile Atiende i w jaki sposób chcą je załatwiać w sposób szybki, sprawny i wygodny. I w ciągu roku, bo dopiero od roku działa cała platforma, udało im się wprowadzić sto nowych usług na stronę. To jest bardzo, bardzo dobry wynik. Dlaczego się nie udaje w Polsce? No, można sobie zadawać to pytanie i je analizować wielokrotnie. Przede wszystkim obalmy pewien mit. Technologia sama nie tworzy wartości. Technologia jest tylko narzędziem, jest tylko młotkiem, który służy do wykonania e, jakiegoś zadania A w Polsce systemy informatyczne to są obiegi zamknięte. To są takie, e, takie systemy, które działają głównie dla administracji, są stworzone przez administrację i te dane z reguły e, bardzo trudno jest wykorzystać. I temu nie sprzyja również prawo. E, prawo to jest przestarzałe. Proszę zwrócić uwagę na ten slajd. E, tutaj mówimy o dostępie do danych, które są w formie cyfrowej i te dane w formie cyfrowej są udostępniane na pisemny, uzasadniony wniosek. Więc mało tego, że musimy dać papier, to jeszcze ten papier musi zostać za, za, e, zaakceptowany przez kilku urzędników na różnych szczeblach. Co gorsza, e, systemy e, państwowe I T oraz cała administracja ma silosową strukturę. Podobnie jak w korporacjach. Tutaj e, część z Państwa z dużych firm wie, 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 na czym polega ten problem. Prawa ręka nie wie, co robi lewa. E, I często jest tak, że niektóre systemy się dublują. E, na przykład rejestr PESEL jest zdublowany kilkanaście razy co najmniej w państwie. E, co gorsza, e, to wynikało z jakiejś dużej niekompetencji. Z dużej niekompetencji i z braku jakiejś, jakiejś spójnej, spójnej wizji. A te projekty, które państwo realizuje, są ogromne. To są projekty na gigantyczną skalę. Proszę zwrócić uwagę, że te projekty wszystkie to są projekty milionowe, tak? To są setki milionów, milionów złotych. I byłoby świetnie, gdyby, gdyby udało się te pieniądze wykorzystywać w możliwie optymalny sposób. Jakie jest nasze podejście? No cóż, tutaj może przekażę Marcinowi.
My w przychodząc do Centralnego Ośrodka Informatyki, jakby przychodziliśmy, ja przychodziłem do Centralnego Ośrodka Informatyki w maju zeszłego roku. Zostaliśmy między innymi od razu na wstępie poproszeni przez ówczesnego ministra Jacka Cichockiego o to, żebyśmy przygotowali koncepcję i katalog e-usług, które można by świadczyć w oparciu o dane z ewidencji państwowych, jak je otworzyć bardziej dla obywateli. Ja przychodząc do C O I od razu jakby miałem jakby w głowie takie założenie, że jeżeli mamy nie powtórzyć tych błędów, albo przynajmniej nie tak wiele tych błędów, to musimy zmienić podejście. I przede wszystkim, wychodząc z tego założenia, że technologia sama niczego nie załatwia, trzeba zbudować jakby zespół ludzi, którzy będą wiedzieli, czego chcą i którzy będą wiedzieli, jak to zrobić. I wydaje się, że taki kompletny outsourcing I T, który jakby odbywa się w państwie, jakby do niczego nie doprowadził. Dlatego, że jeżeli nie ma partnera, Jeżeli, jeżeli państwo nie jest partnerem do firmy, której zleca jakby zadanie, nie potrafi z nią nawiązać równorzędnego dialogu, to z tego nic nie wyniknie. Ktoś pobierze pieniądze, jak widać te projekty są właśnie, jakby kosztują wtedy bardzo dużo, bo nikt tego nie jest w stanie zweryfikować, a powstaje z tego coś bardzo słabego. W związku z tym jakby Po, jakby zainicjowałem tworzenie w C O I zespołu U X. To było jakby całkiem trudne zadanie, bo przekonać ludzi z, z tego sektora do tego, że tutaj można coś zrobić, nie jest łatwo. Branża też nie jest bardzo duża i ten proces się cały czas toczy. Ten zespół w tej chwili ma sześć osób, w ciągu najbliższych dwóch miesięcy dołączą do niego już jeszcze dwie i jakby pracuje już na, na, na pełnych obrotach. I tutaj śmiejemy się z Maćkiem, że jakby sami ulegamy tej już urzędniczej takiej mentalności, że zaczynamy używać sformułowań w, sty-, w stylu właściwość organu, e, e, tak, i, i, inne, innego tego typu bełkotliwych sformułowań, ale, ale pozytywna strona tego jest taka, że, że jednak e, zaczynamy rozumieć te procesy i jakby wchodzimy w sam środek e, jakby brzucha tego potwora i jakby walczymy z nim.
Kancelaryjny obieg dokumentów.
E, e, druga rzecz to jest jakby, jakby dobra strategia.
Paszcza lwa.
Musimy wierzyć w misję, musimy jakby wierzyć, że, że chcemy coś zrobić jakby dla dobra wspólnego i że, że, że można to zrobić, bo inaczej nas by tutaj nie było, a z drugiej strony jakby trzeba mieć pokorę, jakby zrozumieć, że, że oczywiście każdy Polak przy piwie ma jakiś pomysł na to, jak zreformować państwo, ale tak naprawdę no, te procesy są trudne i, i, i wprowadzenie tych zmian idzie opornie, prawda? Że trzeba mieć wizję całościową i myśmy stworzyli jakąś kompleksową wizję jakby rozwoju e-usług, przynajmniej w tym naszym obszarze, a z drugiej strony nie można popełnić takiego błędu, jaki popełnił ePUAP, by zrobić od razu wielki projekt, nie sprawdzając, co w nim tak naprawdę jest potrzebne. Wychodzimy z założenia, że najlepiej, najlepiej jest zrobić najpierw jedną usługę, sprawdzić, czy ona działa, zweryfikować to, zbudować jakieś zaufanie obywateli wokół niej i do niej dokładać kolejną, kolejną, kolejną i, i, i w ten sposób jakby dopiero tą wizję jakby realizować i cały czas ją weryfikować. Że trzeba być nieustępliwym, trzeba sobie zaimplementować tytanową po prostu blachę w czole i walić w ten beton, a z drugiej strony trzeba być cierpliwym, dlatego że proces legislacyjny na przykład trwa po prostu minimum rok, półtora roku, czasem dwa lata. Trzeba się dogadać z całą masą różnych instytucji, interesariuszy, żeby w ogóle jakby cokolwiek zrobić. Że trzeba mieć plan, którego się trzeba trzymać, a z drugiej strony trzeba być otwartym na to, że on się może zmienić. Przyszliśmy do coś za jednego ministra, po drodze jakby nastąpiła niespodziewana zmiana, mamy w tej chwili innego ministra Sienkiewicza i pewne procesy musimy zaczynać od początku, musimy go znowu w ten temat wprowadzić, znowu go do niego zapalić i tak dalej. I, i jakby no to jest wpisane w tą grę. Yy, yy, ale żeby nie było, że tylko mówimy o, o, o teorii, to pokażemy teraz, co dotąd udało nam się już wypracować.
No więc właśnie, stworzyliśmy pewien katalog, dość duży katalog projektów, projektów usługowych. Tutaj Państwo możecie zobaczyć takie przykłady niektóre, niektórych z tych usług. Chcielibyśmy zacząć od, od usługi, którą nazwaliśmy historią pojazdu. Historia pojazdu to jest taki całościowy raport, który każdy użytkownik będzie mógł pobrać przez internet, bez żadnych wniosków, bez żadnej papierowej, papierowej drogi. I w tym raporcie będziecie Państwo, miejmy nadzieję, mogli znaleźć informacje dotyczące szkód, dotyczące tego, czy auto było kradzione, dotyczące właścicieli, dotyczące tego, gdzie to auto było rejestrowane, gdzie były jego badania techniczne. Taki, taka całościowa informacja, e, informacja o, o samochodzie. E, Mamy pewien zamknięty katalog, cały czas nad nim pracujemy i co najważniejsze, te wszystkie usługi wynikają z realnych potrzeb obywateli, które my cały czas sprawdzamy i weryfikujemy w stosunku do tego, jakie, jakie, do jakich danych mamy dostęp, tak? I tu informacja chyba najważniejsza dla Państwa. Planujemy stworzenie otwartego A P I do tych rejestrów, dzięki czemu firmy komercyjne będą mogły tworzyć same swoje własne aplikacje, aplikacje oparte na, o naszych, o naszych danych. Jesteśmy na konferencji U X-owej, więc musi być jakiś wykres. Tak wygląda mniej więcej nasz, nasz proces projektowy. My teraz jesteśmy mniej więcej na tym etapie, ale co najistotniejsze, jesteśmy teraz przed najtrudniejszym krokiem, czyli przed stworzeniem ram legislacyjnych do naszej, do naszej pracy. I teraz ważna uwaga, stworzenie tej jednej usługi wydawałoby się zupełnie prostej i banalnej, to jest zmiana czterech ustaw i sześciu rozporządzeń. To będzie prawdopodobnie koło roku prac w Sejmie. Rok w perspektywie U X-owej to jest naprawdę dużo. Ale żeby, żeby nadać temu pewną, żeby Państwu unaocznić też, z jaką materią pracujemy i jak, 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 jak duże są to projekty, to wystarcza ten slajd, tak? Musieliśmy się skonsultować z około dwudziestoma pięcioma instytucjami, żeby sprawdzić, czy nasze hipotezy są dobre. Zebraliśmy feedback od wielu różnych instytucji, dzięki czemu, dzięki czemu wiemy, że nasze usługi nie są, nie są skierowane w próżnię. Ale idąc dalej, stworzyliśmy, stworzyliśmy pierwszy projekt, pierwsze interfejsy, powstały już trzy iteracje, zrobiliśmy już dwie serie, dwie serie badań, badań U X-owych. Tak wygląda pierwsza nasza usługa. Po wpisaniu danych, które są dostępne w dowodzie rejestracyjnym, otrzymujemy, tak jak wcześniej wspomniałem, pełen raport na temat, na temat pojazdu. Czy nam się powiedzie? No cóż, mamy taką nadzieję.
Tak jak, tak jak mówiliśmy, jesteśmy w, jakby gdzieś w połowie drogi, czy przed połową drogi. Nie jest tak, że tworzymy to tylko sobie amuzą. I to jest zaleta tego, że jesteśmy w C O I, to znaczy, że mamy jednak przełożenie na ten jakiś wysoki szczebel, z którym mamy do niego dostęp, możemy z nim rozmawiać.
Samo, samo przekonanie o tym, że te usługi trzeba rozwijać, jakby już udało się osiągnąć. Jesteśmy tuż przed zatwierdzeniem tej koncepcji na poziomie takiej, takiego komitetu do spraw cyfryzacji. To jest taka, taki jakby państwowa, państwowy twór centralny, który zatwierdza wszystkie te takie centralne projekty informatyczne i tutaj raczej nie przewiduje jakichś tam kłopotów. Udało nam się wpisać to, że projekty w, w obszarze M S W muszą być realizowane zgodnie z metodyką User Centered Design do, do takiego ważnego, ważnej strategii jakby państwowej. No a co będzie dalej, nie wiemy. Oczywiście może nas wszystkich skillują i, i, i to się nie uda, to, ale, ale liczymy, że jednak nie. Gdybyście chcieli z nami porozmawiać, popytać, podzielić się z waszymi uwagami, może sami pracujecie dla klientów publicznych, macie swoje przemyślenia, to zapraszamy do kontaktu.
Dziękujemy.
Ja tylko jeden... Słychać mnie? Jednym słowem komentarza pamiętam, żeby powiedzieć, że nie jesteśmy tutaj odosobnieni w tej walce. Pamiętam taką rozmowę sprzed czterech lat z Kopenhagi e, z gościem, który zajmował się podobnymi rzeczami w Belgii. I opowiadał mi o swoich perypetiach. I oni mieli taki pomysł, że jakby pierwszym krokiem miało być spój, spójna identyfikacja graficzna serwisów, ale wiedzieli, że nie przerobią e, tych wszystkich serwisów. Pamiętajmy, że w Belgii są trzy parlamenty i tych serwisów jest razy trzy i tak dalej. I wymyślili sobie, dobrze, zróbmy taką na górze małą belkę, tak, taką nadnawigację, która powie, to są serwisy rządowe i tylko tyle. To miało zrobić dosłownie tylko tyle. E, I mówi, że po dwóch latach prac w parlamencie zmiękł po prostu. Jakby powiedział, że dodanie tej jednej beleczki wymagało po prostu przeprocesowania tego w trzech parlamentach naraz, więc panowie, powodzenia naprawdę. Słuchajcie, mamy czas na jedno pytanie.
Um, sorry, że wykorzystam to, bo to nie będzie pytanie. <laughs> Chciałam tylko powiedzieć, że bardzo podoba mi się wasz entuzjazm i trzymam kciuki.
Dziękujemy.
Ja tylko jedno sprostowanie, jeśli można, bo to nie jest tak, że jest dwa wnioski miesięcznie w instytucjach publicznych. Jako przedstawiciel ZUS chciałem powiedzieć, że przeprocesowaliśmy już sześćset tysięcy wniosków i miesięcznie wpada kilka tysięcy do nas dokumentów podpisanych elektronicznie ePUAP-em.
To jest, to jest uśredniona liczba. My, przepraszam, bo tutaj powinniśmy oddać honor. Ostatnie usługi, które udostępnił ZUS w ePUAP-ie, jakby dramatycznie czy zwiększa tą, to zaangażowanie. Tutaj ZUS robi prawdopodobnie za kilkaset innych instytucji. Rzeczywiście tak jest. To była tylko statystycznie uśredniona liczba.
Poza tym ZUS ma w zasadzie swoją platformę. My mówiliśmy tylko i wyłącznie o ePUAP-ie, a nie o samym profilu zaufanym, który jest jakby tym kluczem, tym loginem, który, który miał służyć nie tylko do ePUAP-u.
Mhm.
To jest dość istotna informacja.